Sobie nawet tajfun napierdalać z Indonezji, nic mnie to nie obchodzi. Wieszamy w tym momencie osłony przeciwdeszczowe. Tu i tu. I będzie robiona zgodnie z planem, po prostu wszystko tak, jak miało być. Pizzę. W najcięższych możliwych warunkach. Nie dość, że na grillu, to jeszcze w deszczu, na kamieniu do pizzy, niekontrolowana temperatura, wszystko po prostu, nie da się po prostu tego zrobić dobrze.
Ale olej jest już, olej już jest.
Nie wierzę. No olej, no olej, no olej, bo nie zapomniałem, żeby kupić oliwę, więc biorę to, co jest.
No jest robota.
Kolejny podaj.
Nie ma już gwoździ.
To mały, mniejszy też. Robić ciasto. Nawet ciasto jest niezrobione.
Czas.
Zobacz, co ja robię. To będzie tragedia. Nawet ja jeszcze nie wstałem z kolan. Już jestem po prostu załamany. Załamany. Nie będę pajacował i żadnego odczynu, rozczynu robił piekarskiego z drożdży, no bo to nie ma sensu. No jak ma się nie udać, to się i tak nie uda. To jest prawo Murphy'ego po prostu takie tutaj, że jeżeli się to ma spierdolić, to się spierdoli nawet. Nawet nie ma sensu. Wszystko się spierdoli. Co ja będę w ogóle? 300 deka mąki była drożdże, to jeszcze dodamy tyle, żeby było z pół kila. No tyle. Olej jak frajerzy, no bo przecież nie ma oliwy.
Mało coś tego oleju.
Tyle wystarczy. I to jest sola. Trochę. Nie za duża, żeby nie zabić drożdża. Brudnymi rękami. Oczywiście. Po co je myć, skoro i tak pizza będzie niedobra. Po prostu przy takiej wilgoci, no chyba tylko kurwa mógłbym do lasu tam pójść, o tam. I pod drzewami to rozpalać. A to dopiero początek.
No ale ten zapach benzyny to co?
No nic, no wypali się. Nic, nie miałem innego wyjścia. A teraz konwencjonalnie, butanem. Tylko w stanie ciekłym, pod ciśnieniem.
Ja nie rokuję.
No nie rokuję, no ale co zrobić?
Ile stopni pizza się piecze?
No 250 to jest takie minimum. Ale faktycznie, no nie wiem, czy to jest kwestia... A jeszcze musimy drugiego grilla, to już w ogóle jest dodatkowa trudność. Temperatura w grillu, no bo skąd mam wiedzieć? Tego się nie da sprawdzić, nie w takich warunkach. Ciasto musiałem zagnieść już po wyrośnięciu drugi raz. W związku z czym się nie rozciąga tak, jak powinno, muszę je tak łapać.
Po prostu umiejętnie. No i zobaczymy, co z tego będzie po prostu. Jeszcze no, ten kamień powinien być nagrzany. No ale jak mam go nagrzać i czym potem wsadzę pizzę, tak?
To jest kamień do pizzy, tak?
Tak.
No dobra.
No i taka jest sytuacja. No nie da się tego zrobić płynnym, szybkim ruchem. Tak jak robią to we Włoszech pizzaiolo, no bo ja po prostu nie jestem nim. Nie jestem pizzaiolo, jestem po prostu zwykłym cwelem. Mój ojciec był osiarzem. To jest to samo co pszczelarz, tylko się osami zajmuje.
Doskonale rozdrobnione pomidorki.
Tak. I to trzeba zrobić łapą.
No dobry tutorial będzie. Cała Polska będzie robić pizzę z grilla.
Na pewno. Mozzarelli niedużo.
Tak. Czyli co, nowatorskość metody polega na tym, że kamień grzeje się razem z pizzą.
Tak, nie dość, że zimne wyrastanie w temperaturze majówkowej polskiej, to teraz jeszcze będzie zimne pieczenie na zimnym kamieniu. Niezbyt ciepłym grillu. O.
To się musi udać.
Nie ma opcji. No nie mówisz.
No.
Och.
Jo.
Porządnie. Będzie pooreganowane.
Jest, kurde, profesjonalnie.
No ale wolne pieczenie jest. Trzeba będzie jeszcze poczekać.
No, była konieczność podniesienia temperatury w piecu.
No to jest dramat. Tak, dokładnie tak, jak się spodziewałem. Dokładnie to jest efekt.
No tak to wygląda, no pięknie się dymi. Gejzerki gdzieniegdzie jeszcze pulsują. Ale co, przywarło wszystko do kamienia i ciasto nie wszędzie się udało wypiec. Pizzaiolo zadowolony?
Dobre jest. Tylko po prostu źle zrobione. <laughs> Pizza the Hut zeżarł się na śmierć. <laughs> Że się pizza nie udała, to nie znaczy, że ja jej nie zjem. Kurwa, już mówiłem na samym początku robienia. Żeby skały srały i sam Posejdon wstał martwy. Z Bałtyku. I tak zjem.
To są oreganem posyp.
Zaraz sobie posypię mastą.
Bo mi się ten...
Bo z mastą lepsze.
Bo mi się zaparuje obiektyw zaraz.